20 lat firmy Lange Łukaszuk minęło w okamgnieniu. W tym czasie byliśmy wspólnie świadkami faktów mających znaczący wpływ na bieg historii świata oraz na powstanie i rozwój Lange Łukaszuk. Prześledźmy je zatem wspólnie.
Rok 1960. Lata 60. to początek ery kosmicznej. W 1961 roku Jurij Gagarin jako pierwszy człowiek w dziejach ludzkości odbywa lot w przestrzeni kosmicznej. Narodzinom nowej ery towarzyszą narodziny Sławomira Lange i Bogdana Łukaszuka. Rok 1975. Na orbicie okołoziemskiej następuje połączenie statków kosmicznych Radzieckiego Sojuza i amerykańskiego Apollo. Daje to początek międzynarodowej współpracy kosmicznej. W Polsce Sławek Lange i Bogdan Łukaszuk rozpoczynają naukę w liceum. Spotykają się w tej samej klasie. Poznają w niej także swoje przyszłe małżonki. Rok 1987. USA i ZSRR podpisują akt o likwidacji broni średniego zasięgu. W Polsce Sławek i Bogdan rozpoczynają własną działalność gospodarczą pod szyldem zakładu rzemieślniczego. Firma zajmuje się instalacją systemów alarmowych i mieści się w garażu Sławka. Za zaliczkę od pierwszego klienta kupują w składnicy harcerskiej wiertarkę udarową, pierwszy środek trwały firmy. W tym czasie Bogdan zajmuje się również naprawą pierwszych minikomputerów ZX Spectrum. Rok 1990. 11. Zjazd PZPR podejmuje decyzję o rozwiązaniu partii. Prezydentem Polski zostaje Lech Wałęsa, który wygrywa w wyborach ze Stanem Tymińskim. Rozpoczyna się okres wolności gospodarczej w Polsce. Firma Sławka i Bogdana przekształca się w spółkę cywilną Lange Łukaszuk Elektronik. W biurowcu Biprolu w centrum Wrocławia wynajmują jeden pokój. To ich pierwsza poważna siedziba. Po wizycie w Polsce niemieckiej firmy Steinel uzyskują wyłączność na dystrybucję jej wyrobów. Wiąże się to z częstymi wyjazdami do Niemiec i koniecznością uzyskania specjalnej biznes wizy. Firma Lange Łukaszuk Elektronik jako jeden z pierwszych prywatnych wystawców bierze udział w targach w Poznaniu, gdzie zdobywa złoty medal. Lata 1994-95. Na świecie rozpoczyna się ekspansja internetu. Powstaje pierwsza przeglądarka stron www. W Polsce zostaje przeprowadzona denominacja złotego. 1 milion to już tylko 100 złotych. Lange Łukaszuk Elektronik inwestuje w rozwój. Firma kupuje jeden z pierwszych telefonów komórkowych we Wrocławiu. Aktywnie wystawia się na targach. Roczny obrót z firmą Steinel po raz pierwszy przekracza 1 000 000 marek niemieckich. W firmie panuje rodzinna atmosfera. Organizowane są wspólne wyjazdy, bale mikołajkowe dla dzieci pracowników.
Rok 1997. Przez Dolny Śląsk i Wrocław przechodzi katastrofalna powódź. Zalaniu ulega skład celny firmy w Zalesiu. Fala powodziowa zatrzymuje się 200 metrów od głównego magazynu, mieszczącego się w piwnicach Biprolu na wrocławskich Krzykach. Lange Łukaszuk Elektronik uzyskuje status zakładu pracy chronionej, zatrudnia kolejnych pracowników oraz otwiera oddziały terenowe. Jesienią świętowane jest dziesięciolecie działalności firmy, uświetnione koncertem Edyty Geppert w Teatrze Polskim. Rok 1998. Polska rozpoczyna rozmowy akcesyjne z Unią Europejską. Wzrost obrotów oraz rozszerzenie asortymentu skłania firmę do wynajęcia nowoczesnych biur i magazynów w Długołęce pod Wrocławiem. Oznacza to nową jakość w działalności firmy. Już w kilka miesięcy po przeprowadzce powstaje idea budowy własnej siedziby. Rok 2000. Nowe milenium, przed nami XXI wiek. Lange Łukaszuk Elektronik przeprowadza się do własnego, nowoczesnego kompleksu biurowo-magazynowego, zlokalizowanego w Bykowie na trasie krajowej Wrocław-Warszawa. W tym samym czasie do dystrybucji zostają wprowadzone nowe marki narzędziowe. Firma uzyskuje certyfikat zarządzania jakością ISO. Z nazwy firmy znika tajemniczy trzeci wspólnik ukrywający się pod pseudonimem Elektronik. Lange Łukaszuk, spółka jawna. Prosto i czytelnie. Rok 2003. Polacy w referendum w sprawie wstąpienia Polski do Unii Europejskiej mówią tak. Ze struktur firmy Lange Łukaszuk zostaje wyodrębniona nowa firma Termolan Spółka z o.o., zajmująca się technikami klejenia. Otwarte zostają nowe spółki zagraniczne wchodzące w skład holdingu Lange Łukaszuk. W Czechach Termolan Czechy i na Ukrainie Termolan Ukraina. Lange Łukaszuk zdobywa gazelę biznesu. Lata 2004-2006. Maj 2004. Polska oficjalnie dołącza do Unii Europejskiej. Lange Łukaszuk rozwija skrzydła. Do marek tradycyjnie będących w jej ofercie takich jak Steinel, Proxxon, Felo, NWS, dołączają marki Kress, Bondus, Benning, Scheppach, Heller i Collomix. Spółka ugruntowuje swoją pozycję. Jest obecna zarówno we wszystkich dobrych sklepach w Polsce, jak i w handlu sieciowym. Rok 2007. Dziś Lange Łukaszuk to nowoczesne przedsiębiorstwo handlowe działające w kilku krajach oraz posiadające w swojej ofercie uznane międzynarodowe marki 20 producentów z całego świata.
Firma kładzie szczególny nacisk na ciągłe podwyższanie jakości usług i poszerzanie oferty. Najważniejszym filarem Lange Łukaszuk są jej pracownicy. Firmie udaje się utrzymać pozycję jednego z najlepszych dystrybutorów markowych narzędzi w Polsce właśnie dzięki świetnemu zespołowi, podchodzącemu do swojej pracy profesjonalnie i z zaangażowaniem. Nowoczesny magazyn wysokiego składowania oraz własny skład celny powodują, że dostępność oferowanych towarów jest praktycznie 100-procentowa. System dystrybucji z terminem dostawy do 48 godzin, rozbudowany dział sprzedaży, sprawna sieć przedstawicieli handlowych, fachowy serwis własny i serwis współpracujący. To wszystko pozwala błyskawicznie reagować na wymagania klientów. Priorytetem dla Lange Łukaszuk jest długotrwała, oparta na partnerstwie współpraca z klientami oraz dbałość o profesjonalne zaspokojenie ich indywidualnych potrzeb. Sukces klientów oznacza sukces dla firmy.
I tak wspólnie dotarliśmy do dnia dzisiejszego, a na kolejne 20 lat firmy Lange Łukaszuk przewiduje się front wyżowy pełen słońca i pomyślnych wiatrów, pozwalających szeroko rozwinąć skrzydła. Dla Lange Łukaszuk TV Andrzej Kaczmarek.